Hej, witajcie, ja jestem Siejson, a to jest kolejny odcinek z takich ciekawostek, takich newsów na temat Rockstara. Dzisiaj chcę wam powiedzieć, że Rockstar kupił studio, które zajmuje się grą taką jak Crackdown, z takich bardziej znanych. Mowa tutaj o tym, że po prostu Take-Two za pomocą Rockstar Gamesa kupił Raffine Games, czyli twórców właśnie Crackdowna, dwójki, trójki, które były publikowane na Xboxy przez Microsoft. Co tu jeszcze takich ciekawostek wam powiedzieć, że podobno chodzą jakieś pogłoski po internecie, że studio przez ostatnie kilka lat pracowało nad jakimś tajnym projektem dla Rockstara. Oczywiście żadna ze stron nie powiedziała, co to jest za projekt, lecz biorąc pod uwagę ich historię i to, że stworzyli remaster Halo The Master Chief Collection, można spekulować, że w tym przypadku również może chodzić o jakiś remaster, remaking gier. Jak wiecie, ostatnio coraz więcej gier jest remasterowanych, remakeowanych niż tworzonych nowych gier. Z jednej strony fajnie, bo stare gry jednak się fajnie grało, wiecie, dziecięce czasy, lata, ale szkoda, że nie mamy niczego nowego. Kto wie, może zobaczymy remaster Red Dead Redemption pierwszej części, która trafia tylko na konsolę PlayStation 3 oraz Xboxa 360. Nie powiem, pograłbym w Red Dead Redemption 1 na PC lub też na konsoli nowej generacji. Kto wie, może nowe Vice City będzie remasterowane, a może GTA San Andreas. Nie powiem, ucieszyłbym się z faktu, że będzie remaster czy tam remake GTA San Andreas, byłoby to naprawdę fajne. Jedna z lepszych serii GTA. Jak ktoś nie grał, to polecam, a są co prawda mody graficzne, ale wiadomo, to jednak nie to samo jak oryginalnie jest zrobione. I z pewnością chodzi tutaj o to, że nowa generacja wychodzi, ma potężne możliwości, to można poszaleć, a że Rockstar zajmuje się inną grą, prawdopodobnie GTA 6, lecz to nie jest też pewne. Zatrudniło sobie, czy właśnie kupiło w sumie kolejne studio twórców i to oni zajmują się tworzeniem remake'ów czy remasterów. Ale mówię tutaj takie rzeczy, a dokładnie nie znamy żadnych planów na temat tego, co Rockstar planuje. Na pewno wiemy, że będzie remaster czy remaster, po prostu nowa wersja na nowe generacje konsol. GTA 5 wyjdzie oczywiście wraz z premierą nowej generacji, troszeczkę masło maślane, ale sorry. Gra będzie mega droga, bo ma kosztować podobno 350 zł na nowej generacji, przynajmniej na PlayStation, na Xboxie cena jeszcze nie cena nie jest znana, no ale kto wie, może też jakiś tam delikatny remaster Red Dead Redemption, chociaż bardziej chodzi o update tekstur albo cokolwiek. W sumie Red Dead dość ładnie wygląda, dziś pali komputery. Dopiero nowe RTX-y pozwalają zagrać w 60 klatkach stałych w 4K, ale ta gra w ogóle wyszła ekskluzywnie. Była przez jakiś czas jakby tylko na PlayStation oraz Xboxie, więc prawdopodobnie tutaj chodzi albo o jakieś prace nad GTA 6 albo jakieś tam rzeczy, albo jakiś remaster, prawdopodobnie to jest bardziej prawdopodobne właśnie Red Dead Redemption 1 albo jakiś GTA starszy typu, nie wiem, Vice City czy San Andreas.
Chociaż to, czy pracują nad GTA 6, to nie wiadomo, bo jak wiemy, no od premiery minęło już 7 lat, a zyski dalej są ogromne, taki drugi Counter-Strike się z tego zrobił po prostu kura znosząca złote jajka, a oni dalej wyciskają ostatnie soki z gta Online, czy w ogóle z GTA 5. A sama informacja o tym, że Rockstar dał sobie nowe studio na swojej stronie, do tych wypisanych, że mają Rockstar Londyn, Rockstar Dune, Rockstar New York, poinformował nas użytkowników na Twitterze, który teraz macie tutaj na ekranie, lecz zrobił to w ogóle rok temu, co jest ciekawe, a wszyscy jakoś to zignorowali. I ostatnio właśnie, gdy Rockstar oficjalnie powiedział o tym, że kupił to studio, to ten tweet został tak dość spopularyzowany, no wiecie, no, gościu ma jakieś dobre informacje. No nic, no to by było na tyle w tym odcinku tak naprawdę. Możecie pisać, jakiego wy byście chcieli zobaczyć remastera na nową generację konsol. Z pewnością jakieś GTA San Andreas bym zobaczył oraz Red Dead Redemption 1 i z pewnością od razu też na gry na PC bym chciał zobaczyć te wersje tych gier. Nie ma co, także widzimy się w kolejnym odcinku. Na razie, cześć, do następnego.